Jak być wysoko wrażliwą i silną? Zapraszam. Zanim opowiem Wam o dzisiejszym temacie, chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama. Tu widzicie moje konto na Instagramie. Zamieszczam tam praktycznie codziennie bardzo dobre, merytoryczne, edukacyjne materiały, które będą Was inspirować i będą Was posilały, wzmacniały i motywowały, żeby lepiej żyć każdego dnia. Zapraszam. A teraz do dzieła. Dzisiaj kolejny filmik na temat zjawiska wysokiej wrażliwości. Jeżeli nie oglądaliście moich poprzednich filmików na ten temat, to oczywiście serdecznie Was zapraszam. Jeżeli nie oglądaliście, jest to Wasz pierwszy filmik, to na początku troszkę opowiem o tym zjawisku, a potem powiem Wam o mojej recepcie, jak być wysoko wrażliwym i silnym. Dlaczego będę o tym mówiła? Bo we wszystkich testach, które robię, wychodzi na to, że jestem osobą wysoko wrażliwą. Tymczasem myślę, że całkiem nieźle radzę sobie w życiu. I przekułam tą swoją wysoką wrażliwość w sumie na swoją siłę. I właśnie o tym Wam dzisiaj opowiem. Natomiast powiem Wam też parę takich faktów, które wyczytałam w jednej książce, którą na koniec Wam polecę. To jest książka Sylwii Harke, Jak być silną i wysoko wrażliwą, wydawnictwo Feeria. I ona tutaj na podstawie badań na 440 kobietach analizuje zjawisko wysokiej wrażliwości i pokazuje nam tutaj takie nowe oblicza, których, szczerze mówiąc, szczerze nie znalazłam w innych książkach. Ale najpierw troszeczkę takiego małego przypomnienia na temat samego zjawiska, a potem Wam powiem, jakie punkty z tej książki szczególnie jakby harmonizują z tym, co sprawdziło się w moim życiu, tak? Więc tak, oczywiście to Elaine Aron wyodrębniła ten typ temperamentu, który nazwała właśnie temperamentem, a nie chorobą, bo dotychczas wszystkie takie osoby były nazywane raczej w określeniach pejoratywnych. Więc wysoka wrażliwość wiąże się z intensywną, ponadprzeciętną, rozwiniętą percepcją zmysłową i jako taka ma swoje oczywiście wady i zalety, prawda? No bo możecie sobie wyobrazić, jeżeli jesteś taki bardzo wrażliwy na różnego typu odczucia, doznania, no to z jednej strony daje Ci te informacje, ale z drugiej strony ma tendencję do tego, żeby w specyficzny sposób drenować Twój układ nerwowy. I teraz wysoka wrażliwość dotyczy około 15-20% ludzi na całym świecie, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, z tym, że tutaj badania były robione na kobietach.
I wysoka wrażliwość jest niezależna od tego, czy dana osoba miała beztroski czy trudne dzieciństwo, chociaż inne badania pokazują, że wiele osób wysoko wrażliwych pochodziło z trudnych domów. Nie wszystkie jednakowoż, pamiętajcie o tym, tak? 70% stanowią WWO, stanowią introwertycy o spokojnym, nieśmiałym usposobieniu, czyli tacy, wiecie, bardziej wycofani, tak jakbyśmy sobie wyobrażali w ogóle wysoko wrażliwych ludzi. Jednak 30% określa siebie jako ekstrawertyków, którzy nie mają oporów przed wejściem na scenę czy nawiązywaniu kontaktów. Czyli na przykład patrz ja jestem podwójnym ekstrawertykiem, jestem sangwiniczką, choleryczką, ale oceniam siebie jako osobę wysoko wrażliwą. Tutaj ona też wyodrębnia coś takiego ciekawego, że tak jak mamy właśnie 30% tych ekstrawertyków, ale podział ogólny osób wysoko wrażliwych, to ona proponuje nam tutaj taki, że właśnie są ci wycofani introwertycy, czyli to jest pierwsza tak jakby podgrupa w ramach tej grupy WWO. Potem mamy poszukiwaczy mocnych wrażeń. To jest właśnie ciekawa grupa, czyli tacy to są kobiety, które są podróżniczkami, artystkami, uprawiają sporty ekstremalne i cały świat mógłby je postrzegać jako osoby, wiecie, takie herszt baby. Cudzysłów, pamiętajcie, cudzysłów. Ale są to osoby także wysoko wrażliwe. I tutaj to mnie bardzo zaciekawiło w tej książce. Następna rzecz, następna podgrupa jakby WWO to są osobowości multipotencjalne, czyli to są takie osoby, które się bardzo szybko uczą, mają wiele talentów, są uzdolnione naukowo, społecznie i artystycznie. I to jest ciekawe, bo ja na przykład właśnie odnajdowałabym się w tych osobowościach, tak zwanych skanerach, nie? Które po prostu, wiecie, ciągle lubią się uczyć, ciągle lubią pogłębiać, ale też mają do tego takie mocne predyspozycje, czyli mają taką łatwość przyswajania rzeczy, mają deficyty w innych rzeczach, ale tutaj mają łatwość przyswajania wiedzy, no, zazwyczaj na niebagatelnym poziomie. I teraz wysoko wrażliwe kobiety są często filarem, na którym opiera się ich rodzina i przedsiębiorstwo. Tutaj z tym się absolutnie zgadzam, bo ktoś kiedyś powiedział, że że ten kryzys 2008 roku, który nakręciła jakaś firma taka, która się nazywała Brothers, <laughs> to gdyby to było Sisters, to w ogóle by do tego nie doszło. Bo kobiety dużo częściej myślą nie na zasadzie ja, moje ego i ja się mogę wybić, tylko dużo częściej myślą o kręgu rodzinnym, ale też kobiety częściej myślą o następnych generacjach, czyli kobiety nie myślą tylko ja, co bardzo często towarzyszy mężczyznom, chociaż oczywiście nie wszystkim, dodam. Niemniej jednak myślę, że większość mężczyzn ma takie myślenie, ja muszę zaistnieć, ja się pokazać, podczas gdy wiele kobiet bardziej myśli w taki sposób już pokoleniowy, generacyjny, szerszy. Wrażliwie usposobione kobiety są kreatywne i mają bogate wyobraźnię, co jest ich oczywiście zaletą. Wrażliwie kobiety potrafią wyjątkowo silnie współczuć, w związku z tym angażują się w te wszystkie sprawy społeczne i potrafią w tym być bardzo skuteczne, dodam. A więc widzicie, są same zalety tak naprawdę wysokiej wrażliwości. I muszę Wam powiedzieć, że mają bardzo wysoko wyrobioną intuicję, kreatywność i bardzo często myślą bardzo strategicznie. W związku z tym zobaczcie, ile jest naprawdę zalet osób wysoko wrażliwych. Uważam, że petarda. I teraz większość osób myśli takimi stereotypami, że wysoko, i tutaj też jest dużo takich, że wiesz, to wysoko wrażliwi to są przewrażliwieni, to są histerycy, to, wiecie, no same takie negatywne, pejoratywne określenia, słabi, nie? Przede wszystkim słabi. I teraz co zrobić z tym, z tą, wiecie, tą taką przysłowiową słabością i przekuć te cechy w siłę. I teraz, gdy czytałam tą książkę, to ona zawiera w sobie dużo takiej merytorycznej treści. Natomiast mi szczególnie spodobały się, przepraszam, trzy sposoby, które ja stosuję tak naprawdę, bo tam w rozdziale jak właśnie zbudować tą swoją siłę, to tam tych sposobów jest znacznie więcej. Natomiast myślę sobie, że gdybyśmy wykorzystały przynajmniej te trzy cechy, które są dla mnie ważne, no to już można osiągnąć naprawdę bardzo dużo. Przynajmniej gdy przemyślałam sobie to, to doszłam do wniosku, że ja właśnie użyłam dokładnie tych trzech narzędzi, żeby zbudować swoją siłę. Pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz, posłuchajcie, bardzo ważna, to jest przestać się porównywać z innymi. To jest, myślę, że o tym to słyszałyście, że nie porównuj się, jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. I tak różne takie afirmacje, nie? Jesteś wystarczająca i tak dalej. Natomiast u ludzi wysoko wrażliwych, którzy mają tą percepcję taką naprawdę, wiecie, na tak no, bardzo wyczuloną, problem porównywania jest naprawdę bardzo duży, bo raz, że są pewne takie kanony społeczne, że wiecie, to trzeba się rozpychać tymi, wiecie, łokciami, żeby do czegoś dojść. Jak ty jesteś taki trochę bardziej wycofany albo mniej reaktywny, masz problemy z podejmowaniem decyzji, no to ty już jesteś po prostu jakiś słaby, nie? Więc pierwsza rzecz to jest tak, dla siebie zrobić sobie tą przyjemność, ukochać siebie w ten sposób, że przestajemy się porównywać. I po prostu jestem, jaka jestem. Mi to bardzo pomogło, bo ja przez lata porównywałam swój wygląd, nie? Porównywałam to, że inni sobie lepiej radzą w różnych sytuacjach, że jak na przykład wysoka moja wrażliwość powodowała, że ja tak specyficznie się zapadałam, to sobie myślałam, mój wewnętrzny krytyk wchodził, mówił, no co ty wyprawiasz? Inni to tak po prostu takie sytuacje, nie? Strząsają z siebie, a ty znowu memłasz to i ta twoja betoniara. Ja po prostu nie mogłam przestać myśleć o różnych rzeczach i myślę, że to jest po prostu dokładnie to zjawisko, które przeżywa bardzo wiele wysoko wrażliwych osób, czyli po prostu rzeczy się kleją, tak jakby, nie? Emocje się kleją, pewne przeżycia, dopóki my ich odpowiednio nie wyrzucimy z siebie, nie wiem, nie wypiszemy, nie wygadamy, nie wybiegamy, nie wyjeździmy na rowerze, no to one po prostu w nas siedzą, nie? Ale to jest bardziej kwestia tego, że nie ma sensu się porównywać, tylko trzeba stworzyć strategię radzenia sobie ze swoimi emocjami. I właśnie dokładnie ja tak zrobiłam. Kiedyś to siedziałabym i analizowałabym siebie, krytykowałabym siebie i po prostu blok, nie? Blok, zblokowana totalnie. Bo nie dość, że się źle czuję, to jeszcze ten mój wewnętrzny krytyk, zresztą obejrzyjcie sobie filmik o wewnętrznym krytyku, jeśli macie z tym problem. I mi po prostu nadaje, no ja siedzę sparaliżowana, nie? Po prostu dramat, nie? No czarna dziura dosłownie. I nauczyłam się po prostu, i zamiast się porównywać z nimi, doszłam do wniosku, że po prostu muszę stworzyć strategię rozładowywania tych swoich emocji. I tutaj ten temat macie i na temat pamiętników, i na temat wewnętrznego krytyka, i na temat bycia swoim przyjacielem macie na moim kanale dużo już pomocy. Dużo pomocy. Naprawdę warto z tego skorzystać. Ja wiem, że najprościej jest porównywać. Najprościej w ogóle jedno z takich zaburzeń poznawczych to jest właśnie to czarno-białe myślenie, czyli jeżeli ludzie są w porządku, no to ja jestem do kitu, nie? A tymczasem tak naprawdę, posłuchajcie, Ty nigdy nie wiesz, jak ten człowiek funkcjonuje tak naprawdę wewnątrz. Ty nie wiesz, czy on właśnie ze względu różne, wiecie, no ludzie biorą leki, ludzie się znieczulają alkoholem, ludzie robią tak różne rzeczy, a nam się wydaje, że oni idą jak czołgi przez życie, nie? Nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. Każdy ma swoją walkę wewnętrzną. Każdy po prostu zapłaci też pewną cenę za rzeczy, które robi w pewien sposób, więc naprawdę absolutnie bezsensowne jest porównywanie się. Bardziej chodzi o to, żeby siebie ukochać, zaakceptować i po prostu dostosować tą strategię do siebie. Następna rzecz, tu mogłabym o tym mówić mnóstwo, zresztą w tej książce znajdziecie też narzędzia do tego. Rozpoznać i chronić swoje granice. Bardzo często osoby, z którymi rozmawiałam na konsultacjach, wysoko wrażliwe, nie umiały postawić granic, czyli nie umiały powiedzieć nie, nie umiały, wiecie, powiedzieć, wiesz, nie gadaj do mnie, ja teraz bym chciał na przykład mieć trochę ciszy, bo muszę uporządkować swoje myśli. Bardzo trudno było im po prostu nazwać pewne rzeczy znowu. Po pierwsze dlatego, że się porównywały i myślały, że nie wypada. No wiecie, jeżeli ciągle się porównujesz i tkwisz w takim wewnętrznym wstydzie, negujesz siebie, no to trudno jest wtedy stawiać granice. Dodam, że zazwyczaj też to jest tak, że w środowisku pracy na przykład, czy gdziekolwiek, gdy pojawia się taka osoba i ludzie widzą, że mogą ją wykorzystać, ludzie widzą, że mogą zlecić jej więcej zadań, że ona za nich zrobi, że ona za nich skończy, no to jest po prostu niekończąca się historia, która kończy się potem bardzo często czym? Wypaleniem zawodowym, przytłoczeniem i takim no, poczuciem, że mnie nikt nie szanuje. Zresztą, jak widzicie, uzasadnionym. W związku z tym jest bardzo istotne to, żeby rozpoznać, może Ty właśnie jesteś taką osobą wysoko wrażliwą, bardziej wycofaną, a może jesteś taką osobą właśnie, która potrzebuje silnych wrażeń, tylko ci, którzy potrzebują silnych wrażeń, to potem muszą mieć, wiecie, czas wyłączenia i resetu. I Ty funkcjonujesz w inny sposób. Albo jesteś takim skanerem, że masz tyle różnych uzdolnień, że jest Ci się trudno zdecydować i tak naprawdę Twoje granice jeszcze będą inaczej przebiegały. Więc to jest naprawdę następna bardzo ważna rzecz. I to ja sama bardzo mocno przerobiłam, ponieważ ja miałam taką tendencję, żeby robić za różnych ludzi różne rzeczy, no bo ja się bardzo angażowałam, ja Ci pomogę, ja to, ja tamto, przesuwam te granice, a potem płaciłam za to takimi okresami, kiedy właśnie po prostu no tak wegetatywnie, że tak powiem, moje ciało somatycznie odpowiadało mi tym, że ja po prostu ani ręką, ani nogą nie mogłam ruszyć. I żeby funkcjonować normalnie, musiałam się nauczyć tego, że ja nie pomagam wszystkim, ja nie robię pewnych rzeczy dla wszystkich, pomimo tego, że bardzo mnie kusiło, Tylko gdzieś muszę zachować to, że muszę szanować swoje siły, ale też muszę mówić, nie? Czyli ja teraz idę się położyć na drzemkę, nie? Ja teraz muszę mieć czas ciszy, nie? Idę na spacer, ktoś mówi, ja pójdę z tobą, dobrze, ale wiesz co, ja bym chciała raczej pomilczeć, bo mam głowę pełną myśli, nie? To było bardzo trudne zacząć komunikować takie rzeczy, ale gdy człowiek przestanie robić takie rzeczy z pretensją i z wyrzutem, twoje środowisko po pewnym czasie się do tego przyzwyczaja, no i ty odzyskujesz tą przestrzeń, której potrzebujesz. I trzecia rzecz, dla mnie bardzo ważna, zaufać swojej intuicji. No wiecie, po coś w końcu jesteśmy wysoko wrażliwe. <laughs> Niech się to na coś przyda. Przekonałam się miliony razy, że warto jest słuchać mojej intuicji, jeśli chodzi o ludzi, jeśli chodzi o biznesy, jeśli chodzi o zdarzenia. Po prostu i to jest, uważam, bardzo mocno punkt wspólny dla wysoko wrażliwych i nie tylko wysoko wrażliwych ludzi, że my mamy tą intuicję. Dodam, oczywiście nagrałam filmik na ten temat, obejrzyjcie sobie Twój cichy głos, że mamy te rzeczy w różnych sferach, ale wysoko wrażliwi ludzie bardzo często bagatelizują to, ten pierwsze odczucie. No i muszę Wam powiedzieć, że w tej książce jest parę takich ćwiczeń, które pomogą Wam usystematyzować to, jak właściwie działa Wasza intuicja. Czyli na przykład wracamy pamięcią do różnych rzeczy, które nam się nie powiodły i wracamy do tego momentu, kiedy pierwszy raz na przykład spotkaliśmy tą osobę i weryfikujemy, jakie mieliśmy wtedy odczucia. Oczywiście wiecie, ja jestem zwolenniczką zapisywania, więc możemy zapisywać pierwsze odczucia przy, nie wiem, przy kupowaniu domu, czy przy różnych innych rzeczach, nie? Pierwsze odczucia, które gdzieś tam są głęboko. Intuicję można absolutnie wyćwiczyć, ale wszystko, co robimy świadomie, przebiega lepiej. Ja miałam taką znajomą, która miała, kiedyś mi dostaje taką ofertę kupna domu i ten dom był naprawdę w świetnej cenie. Właściwie no, idealnie pasował jej i ona, no właściwie byli już gotowi podpisać tą umowę, a ona mówi, tak mi się coś w środku nie zgadzało, tak mi się nie zgadzało. I odłożyli to, bo ona już była nauczona, że trzeba się słuchać intuicji. Wyobraźcie sobie, że za jakiś czas okazało się, że tam były zmiana, to się nazywa planu zagospodarowania i tam po prostu za tym domem bardzo już blisko miała przebiegać taka no, duża arteria komunikacyjna, nie? Chociaż wydawało się, że dom jest na odludziu i jest cisza i spokój i sielsko, anielsko. I ci ludzie, którzy sprzedawali ten dom, wiedzieli o tym.
Nie podzielili się oczywiście tą informacją. No i to ich uchroniło od dużego błędu. Więc to jest taki tylko przykład. Natomiast ja mogłabym Wam powiedzieć naprawdę, no nie wiadomo ile przykładów, jak moja intuicja uchroniła mnie i od różnych rzeczy. I myślę, że naprawdę warto jest postawić na te rzeczy, które są naszą siłą. Naprawdę. Bo uważam, że wysoka wrażliwość stanowi ogromną siłę pod warunkiem, że podejdziemy do siebie jak indywidualnie, czyli stworzymy osobistą strategię obsługi nas, wysoko wrażliwych ludzi. Zresztą dodam, że każdy człowiek powinien mieć taką osobistą strategię, bez względu na to, czy jest wysoko wrażliwy, czy nie jest wysoko wrażliwy. Więc dzisiaj to właśnie to chciałam Wam polecić tą książkę. Zobaczcie, że tutaj pozaznaczałam różne ciekawe rzeczy. Na okładce jest zwilk z wiankiem z kwiatów. <laughs> Słodkie, fajne. Posłuchajcie, bardzo fajna książka. Są tam testy, które możecie sobie zrobić, jaki typ wysokiej wrażliwości macie, właśnie jak działają Wasze zmysły, który z Waszych zmysłów jest najbardziej narażony po prostu na bombardowanie bodźcami, tak? Są ćwiczenia wizualizacyjne i to po prostu bardzo, bardzo mi się podoba, nie? Takie właśnie, to jest taka książka skierowana do kobiet, dla kobiet i myślę, że można ją kupić przyjaciółce w prezencie, można kupić żonie w prezencie. To będzie naprawdę bardzo, bardzo wartościowy prezent. Kochani, to na tyle. Oczywiście co? Proszę Was o łapkę w górę, naciśnijcie dzwoneczek, zostawcie subskrypcję koniecznie i proszę Was o komentarze. Jak zawsze społeczność wysoko wrażliwych, proszę o to, napiszcie, jak sobie radzicie z Waszą wysoką wrażliwością, nie? Co jest Waszym ostatnim odkryciem, nie? W tej Waszym odkrywaniu siebie, w tym, żeby siebie zaakceptować. No i oczywiście napiszcie mi, jak zmieniają się Wasze relacje w momencie, kiedy Wy radzicie sobie lepiej z sobą. Bo jak wiecie, ja zawsze mówię o tym, że miłuj bliźniego swego jak siebie samego, nie? W momencie, kiedy ktoś mi napisał ten taki cytat fajny, w momencie, kiedy ja się zmieniam, wszystko się zmienia. <laughs> Bardzo, bardzo fajne słowa. Zostawcie koniecznie komentarz, kochani. To na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Hej!